Zamknięte cmentarze i parki. Groza na ulicach. Uważajcie na siebie. W Gdańsku zamknięto cmentarze komunalne, teren Parku Oliwskiego i Gdański Ogród Zoologiczny. Przez Polskę przetacza się front atmosferyczny, który przynosi silny wiatr, ulewny deszcz i burze. Uważajcie na siebie, apelują strażacy. Do poniedziałkowego ranka, pierwszego lipca, zamknięte pozostaną nekropolie, parki, a nawet zoo. Już jest groźnie. Strażacy alarmują o ponad ośmiuset interwencjach. A to dopiero początek. Groza na Pomorzu. Przez Polskę przetacza się front. Groźne zjawiska atmosferyczne dotkną niemal całą Polskę. Do godzina osiemnasta strażacy otrzymali osiemset dwadzieścia zgłoszeń związanych z usuwaniem skutków silnego wiatru i podtopień. Najwięcej zdarzeń było w województwach wielkopolskim, interweniowano dwieście jedenaście razy, pomorskim sto czterdzieści cztery, dolnośląskim sto trzydzieści pięć. Superkomórka burzowa przeszła przez Piłę, województwo wielkopolskie. Łowcy burz mówią nawet o downburście, czyli silnym prądzie zstępującym w chmurze burzowej, który po dotarciu do powierzchni ziemi rozchodzi się w różnych kierunkach. Prognozowane burze zbierają żniwa. Wystarczyło kilka minut nawałnicy, aby las na terenie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Pile wyglądał tak. Leśnicy z pomocą dronów szacują straty i udrożniają drogi. Zaczął się czas letnich obozów w lasach. Harcerze, uważajcie na siebie, apelują Lasy Państwowe. To nie była spokojna niedziela. Strażacy mieli ręce pełne pracy. Zerwane dachy, połamane drzewa, zalane piwnice i ulice, zniszczone auta. Żywioł nie oszczędzał niczego. Nie ma informacji o osobach rannych. Nie tylko ulewne deszcze i burze dawały się we znaki. W wielu miejscach spadł niemały grad. Uważajcie na siebie, zaapelowała Państwowa Straż Pożarna, przypominając o obowiązujących alertach R C B na terytorium całej Polski.
Patryk Rosiński z Gdańskiego Zarządu Dróg i Zieleni poinformował w niedzielę, że z powodu zapowiadanego silnego wiatru, ze względów bezpieczeństwa, od godzina szesnasta w niedzielę, do godzin porannych w poniedziałek zamknięte zostaną gdańskie cmentarze komunalne, teren Parku Oliwskiego oraz Gdańskiego Ogrodu Zoologicznego. Osoby przebywające poza domem prosimy o niewchodzenie na tereny innych parków i terenów zalesionych oraz o zachowanie ostrożności, zaapelował urzędnik. I M G W ostrzeżenia trzeciego stopnia przed burzami. Pogoda po południu w niedzielę będzie niebezpieczna. I M G W wystawiło ostrzeżenia trzeciego stopnia przed burzami. Obejmą one obszar od Pomorza, Warmii po Dolny Śląsk i Opolszczyznę, poinformował P A P synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej Kamil Walczak. Synoptycy prognozują występowanie burz, którym miejscami będą towarzyszyć ulewne opady deszczu do pięćdziesięciu milimetrów oraz porywy wiatru do stu trzydziestu kilometrów na godzinę, a lokalnie grad. Dodatkowo możliwe jest wystąpienie trąb powietrznych. Alert obowiązuje od godzina czternasta w niedzielę do godzina trzech nad ranem w poniedziałek. Prawdopodobieństwo wystąpienia burz wynosi dziewięćdziesiąt procent.